Czyli tak, kryzys połowy życia to z jednej strony kwestia wartości celów i dążeń, tożsamości i jej ewentualnych przemian, ponieważ jeżeli zmieniamy priorytety życiowe, to w wielkiej mierze zmieniamy tożsamość. Jeżeli uważamy, że nasz scenariusz życia, nasza struktura życia dotychczas realizowana już nam nie pasuje i chcemy ją intensywnie modyfikować, to to jest też zmiana, która sięga tożsamości. Czyli nasze ja przeszłe jest jednak inne od tego ja, które chcemy wykreować, od ja przyszłego. To sięga tożsamości. I tu się zgadzam z psychologami orientacji psychodynamicznej, że tak rozumiany kryzys jest w jakimś sensie powtórzeniem kryzysu tożsamości z okresu adolescencji i wschodzącej dorosłości. Kolejnymi elementami to jest rozwój osobisty i poczucie spełnienia, z akcentem na to, że może być spełnienia, niespełnienia, prawda? No często poczucie niespełnienia stymuluje to zjawisko kryzysu dużo silniej niż poczucie spełnienia. Poczucie spełnienia można spać spokojnie, ale poczucie niespełnienia ze świadomością, że mam jeszcze wystarczająco dużo czasu, by do tego spełnienia doskoczyć, no jest bardzo silnie motywujące do tego, by coś w życiu zmienić. A zmiana okupiona jest oczywiście różnego rodzaju cierpieniem, które chociażby wynika z tego, że trzeba wyskoczyć z rutyny. No i problem czasu w życiu. Czasu, z którym mamy wielki problem, ale nie w takim znaczeniu, że nam go brakuje, choć też, ale w takim znaczeniu, że on coraz więcej i coraz inaczej znaczy, im więcej mamy lat. Czas staje się coraz cenniejszy. I to, że możemy go wypełnić w nowy sposób, staje się jakąś szczególną wartością. Czas staje się dla nas coraz cenniejszy, jeżeli wypełniamy go w taki sposób, który pasuje do naszego ja i który jest zgodny z naszymi preferencjami. No ale też czas <coughs> uświadamia nam, jakich strat doznaliśmy lub jakie straty spowodowaliśmy, na przykład nie rozwijając jakichś zdolności albo rezygnując z możliwości ciekawszej pracy, chociażby dlatego, że wydawało nam się, że może sobie nie poradzimy. <clears throat> Cytat pod rozwagę. To z kolei pisze Maria Straś-Romanowska. Zarówno Helena Sęk, jak i Maria Straś-Romanowska zajmowały się zjawiskiem kryzysu połowy życia. Tak jak odkrywanie przez jednostkę własnego ja wiąże się z kryzysem tożsamości zapoczątkowującym proces indywidualizacji, tak odkrywanie sensu życia w procesie rozumienia obejmującego wymiar transcendencji poprzedzone jest kryzysem egzystencjalnym, zwanym w piśmiennictwie psychologicznym również jako kryzys środka życia.
Wymiar transcendencji. Wymiar transcendencji, czyli przekraczania tego wszystkiego, co robimy w życiu, ale też dodawania nowej wartości do życia. Transcendencja to jest przekraczanie ograniczeń, głównie ograniczeń psychicznych, czyli tkwiących w nas, i społecznych, czyli tkwiących w otoczeniu, na rzecz owego autorskiego programu. I mamy kolejny raz akcent silnie egzystencjalny, co nie znaczy, że akurat tylko ten tu jest istotny i ważny.